Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, Przepis na zdrowie. Przepis na zdrowie to jest taka książka, którą sam napisałem. Przepis na zdrowie, 21 kroków do zdrowia, których nie usłyszysz w reklamie. Nie będę ukrywał, że tę książkę również sam przeczytałem. Dostałem ją niedawno z wydawnictwa. No i też przejrzałem i też chciałem się z Państwem tak podzielić takimi refleksjami. Dla kogo jest ta książka, po co jest ta książka i czy rzeczywiście jest to przepis na zdrowie. Dlatego, że jak się podaje takie coś, że jest to przepis na zdrowie, to dokładnie oznacza tak jak przy przepisie na ciasto, tak, że tam się weźmie tyle tego, tyle tego, tyle tego i czy to z całą pewnością zadziała. I znaczy ja już chcę w tej chwili wyrazić takie przekonanie, że to zadziała, tylko muszę Państwa do tego jakoś przekonać, jakoś zachęcić. I może powiem, dlaczego ja tę książkę napisałem i dla kogo. Słuchajcie, to ja ją zacząłem pisać na początku pandemii, kiedy zaczęła się pandemia, klienci nie mogli do mnie przyjeżdżać, więc mi zależało na tym, żeby napisać coś takiego, że te osoby, które do mnie nie dojadą, będą miały coś, co sprawi, że im to zdrowie się nie zepsuje, a będą w stanie ten okres trudny dla nich przeżyć. Więc to była pierwsza taka moja myśl. Druga moja myśl była o tych, którzy by też chcieli przyjechać, a nie bardzo mogą. W jaki sposób mogą sobie pomóc. No i też tak naprawdę miałem w głowie osoby, które chciałyby się za siebie zabrać, a tak naprawdę nie wiedzą, od czego zacząć, bo wiedzą, że coś jest nie tak, że zwłaszcza wtedy, w czasie tej pandemii, kiedy ja to pisałem, to było takie wszystko szalenie trudne. Dzisiaj my się z tym wszystkim oswoiliśmy już troszkę, ale wtedy to tak naprawdę nie było do końca wiadomo, od czego rozpocząć. No więc ja tutaj przychodziłem dokładnie w to miejsce, gdzie teraz jestem, siadałem sobie, patrzyłem, czasami włączałem to radio, które działa i odsłuchiwałem sobie nieco w radio, a później się brałem tutaj zapisanie. I zwłaszcza wtedy to tak było tak bardzo łatwo popełnić błąd, że zaczynamy coś robić, bo się każdy bał. Każdy dzisiaj się z tym oswoiliśmy, wtedy się każdy bał tego, że jego odporność spadnie, że będzie nieodporny. Jak nad tym wszystkim zapanować? No i to była taka właśnie moja intencja. Poza tym też ja miałem przed oczami siebie samego. Kiedy ja widziałem siebie sprzed iluś tam lat, kiedy ja też wchodziłem na tę drogę zdrowia, co zrobić takiego, żeby zachować to zdrowie No ale też i budżet, tak? I nie stracić za wiele czasu, też nie stracić za wiele pieniędzy. No i tak wszystko podzieliłem na takie 21 kroków. Dlaczego 21? Szczerze mówiąc, bardzo chciałem na 14, ale się nie dało, więc <laughs> wyszło 21 tych kroków. Pierwszy krok jest taki, żeby troszkę zwolnić. Tak naprawdę chodzi o to, że jak chcesz się wziąć za siebie, to na początek troszkę usiąść, nie spiesz się tak mocno, ale przez chwilę zwolnij i to jest pierwszy krok najważniejszy, a jeszcze drugi jeszcze ważniejszy. Zobacz, kto do ciebie wyciąga rękę z pomocą. Bo może warto czasami nie brać tego, co jest, wydaje się takie najłatwiejsze, czyli włączasz telewizor, włączasz internet, włączasz cokolwiek i zawsze masz tę pomoc. No cóż, no reklama nie jest po to, żeby nas leczyć, czy żeby nam pomagać, tylko reklama jest po to, żeby nam coś sprzedać. Warto o tym wszystkim pamiętać. No i też właśnie o tym napisałem, żeby nauczyć się słuchać reklamy, nauczyć się tego, co jest faktem naukowym, co jest reklamą, po to, żeby można było dalej wybierać, nie? Innymi słowy, mi cały czas szalenie zależało na takiej książce, która będzie takim po prostu przewodnikiem, tak? Ja wydam prawie 50 zł na tę książkę, ale zaoszczędzę ileś tam, bo nie stracę pieniędzy na to, na to czy na tamto, tak? Bo jeżeli ja będę słuchał tej reklamy, to i tak, i tak te pieniądze wydam. Natomiast kiedy <laughs> skupię się na tym, co jest w tej książce, no okej, tak, wydam pieniądze na tę książkę, ale może okazać się, że uratuję swoje zdrowie. W kroku trzecim to jest to, co często my tak wzdychamy sobie, tak? My tak wzdychamy sobie, a kiedyś to było tak fajnie, a teraz jest coś nie tak, nie? I tak nam się tak smutno robi, że ach, ojej, byśmy tak sobie powzdychali, tylko no cóż, no czas leci, warto mieć to na uwadze i my możemy żyć szalenie długo, tylko że też mówię, miejmy to na uwadze, że to jest tak jak z samochodem, tak? Byśmy samochodu nie zaprowadzili do warsztatu, no to ten samochód będzie i z tym samochodem będzie jednak coś się działo, a często jest tak, że my 40-50 lat z sobą nic nie robimy i nagle dziwimy się, ojejku, to jest coś nie tak, nie? Ach, ho, ho, ho. No i takie tam wzdychania są, więc na to też uwagę zwracam w tej książce, że nie ma się co dziwić, to po prostu tak jest. Ale to nie oznacza, że umierasz, tylko oznacza to dokładnie tyle, że no czas pewne korekty przy sobie zrobić, tak jak idziesz do mechanika, tak? Mechanik coś tam przy samochodzie coś porobi, poreguluje i dalej wszystko dobrze działa. Czwarty krok to jest, wyjaśniam tak naprawdę, czym jest odporność, bo bo my nie zawsze bierzemy pod uwagę to, że to, co nazywam układem odpornościowym, to tak naprawdę nie ma takiego układu w sensie anatomicznym. To jest de facto pewien stan organizmu, jeśli chodzi o odporność. No ale to szczegółowo wyjaśniam, więc tutaj zachęcam do tego, żeby, ale też wyjaśniam, dlaczego to się nazywa układ odpornościowy, a nie system odpornościowy, dlaczego to jest, na czym to de facto to wszystko polega. Kolejny, ja tak wszystko to skumulowałem na początku, te wszystkie rzeczy najważniejsze, bo wielu z Was nie ma czasu, więc żeby już po pierwszych 30 stronach mieć rzeczy najważniejsze w sensie wiedzy, czyli tak naprawdę w kroku piątym już wyjaśniam tak naprawdę, jaka taki skrót, jak dzisiaj pojmujemy człowieka, jak ten człowiek jest zbudowany, z czego jest zbudowany, co jest najważniejsze i tutaj będzie zaskoczenie tak naprawdę, dlatego że dzisiejszy człowiek to nie jest taki człowiek, jakiego tam traktowaliśmy kilka lat temu, maszyna parowa, to jest zupełnie, zupełnie ktoś inny. Dzisiaj dostrzegamy przede wszystkim rolę komórki jako takiej, rolę energii w komórce, rolę mikrobioty, rolę mózgu. Natomiast nauka troszkę mniejszą uwagę w tej chwili zwraca na to, o czym się najczęściej mówi w reklamie. My w reklamach w kółko mówimy o jelitach, mówimy i tak dalej, natomiast no, musimy wrócić jednak do mózgu. Krok szósty to jest, jak już się ktoś zdecyduje, że będzie chciał właśnie zabierać się za siebie, od czego ma nie zaczynać i to jest znów, zwracam uwagę na to, żeby nie zaczynać od diet, nie zaczynać od odstawienia w te pędy używek i nie zabierać się za używanie za wszelką cenę multivitamin i różnych suplementów. Wyjaśniam to na kilku stronach, dlaczego tak to jest. Tak samo jak też przestrzegam przed nadmiarem ćwiczeń od razu, bo tak często chcemy to wszystko od razu zrobić, czy też od razu od Google'a. No właśnie, to jeśli ktoś teraz słucha, no to ktoś powie, no to jak to od czego ja mam zacząć? No więc to tak się nie da w ciągu 15 minut, ale te live będziemy mieli teraz częściej, więc wszystko wyjaśnię. Proszę Państwa, kolejny krok to jest, żeby znów ogarnąć sobie, jak jest zbudowany człowiek. Ja ciągle wracam do takich rzeczy zalecenia producenta, tak? Zalecenie producenta, czyli tak naprawdę w jaki sposób funkcjonować, żeby tych ustawień fabrycznych nie stracić, bo my często zapominamy o tym, że tak naprawdę Jesteśmy efektem ewolucji, to wszystko się w nas wykształtowało, w jaki sposób to się wykształtowało, jakie są te parametry. Mózg. I na temat mózgu jest cały rozdział. Ciało służy do noszenia mózgu, mówił Tomasz Edison. I tutaj wiele rzeczy wyjaśniam, proszę Państwa. Ten nasz mózg, on jest do góry podniesiony, on taki ma być, dlaczego on ma być o góry, jakie są konsekwencje, jeżeli ten mózg nie jest najwyżej, jakie są konsekwencje, jeżeli też nasz kręgosłup się przestawia, ale coś się dzieje w naszej głowie, no to zapraszam do tego wszystkiego. Krok 9 jest o mikrobach. Skąd, jaką w ogóle w tej chwili mamy wiedzę o mikrobach? Okazuje się, że mniej więcej tyle samo ważą w nas mikroby, co nasz mózg. Mało tego, okazuje się, że tak naprawdę no właśnie, w środowisku ludzkich jelit żyje ponad 100 trylionów mikrobów. Oznacza to, że tylko 10% komórek w ludzkim ciele jest rzeczywiście ludzkich. Gdyby zebrać wszystkie drobnoustroje i formować się w jeden narząd, miałby on wagę około 1 do 3 kg. Dalej to wcześniej było o jelitach, a teraz się okazuje, że tak naprawdę 1% genów w ustroju człowieka należy do jego genomu. Pozostałe 99% genów należy do drobnoustrojów i nieustannie się zmienia. Warto to wszystko brać pod uwagę, kiedy zabieramy się za siebie, a cały czas patrzymy na siebie jak na maszynę parową. To musimy troszkę inaczej na siebie spojrzeć. Później troszkę wyjaśniam o tym, czym jest tak naprawdę komórka, z czym ta komórka jest, co tam się dzieje, dlaczego tak naprawdę to ona jest celem naszych zabiegów, a nie taki czy inny narząd. To chodzi o zdrowie naszych komórek. Krok 11 jest mniej więcej w połowie i tutaj to jest takie coś, że kiedy zaczynamy coś robić, przychodzi taki moment, kiedy po staremu już nie umiemy, a po nowemu jeszcze nie. Mniej więcej to jest podobny krok, jeśli chodzi o troskę o zdrowie, że w tym kroku 11 jest też taki element zagubienia i też zwracam w tym kroku uwagę na cały szereg różnych rzeczy, które nam się mogą przytrafić. I tutaj słuchajcie, Podkreślam kolejny raz to, o czym nie do końca pamiętamy, mianowicie o tym, że my się kształtujemy w konkretnym środowisku, że nasze zdrowie to nie jest coś, co jest nam dane nie wiadomo kiedy, tylko to jest coś, co my sobie cały czas tworzymy, że my się kształtujemy w konkretnym środowisku i w konkretne środowisko wracamy. Innymi słowy, jeżeli jest tak, że ja się cały dzień wkurzam i przez to jestem ściśnięty, mam duży ból, duży ból taki czy inny, po czym wracam do domu w to samo środowisko, no to należałoby zatroszczyć się o to, żeby uzdrowić atmosferę w domu najpierw, a później oczekiwać tych efektów. To jest szalenie ważne. I tutaj jest cały spory rozdział o tym właśnie, w jaki sposób my się wykształtowaliśmy. Innymi słowy, co na nas wpływa albo wpłynęło w toku ewolucji. Zrozumiemy tam, dlaczego się wściekamy, kiedy ktoś nam zajeżdża drogę, kiedy ktoś na nas źle patrzy, dlaczego się wkurzamy i dlaczego się wkurzamy, choć się wkurzamy, że się wkurzamy. To jest takie, no tak się dzieje każdego jednego dnia. W kroku 12 mówię, słuchajcie, o tym, o czym też mało, to, o czym nie zawsze pamiętamy, bo my mówimy, nam się wydaje czasami, że chemia i tak dalej. Natomiast tutaj ja zwracam uwagę, że nasze myślenie, nasze zachowanie, nasze reakcje kształtują biochemię mózgu. Jest troszkę inaczej niż nam się wydaje. Dlatego ja czasami mówię, że ta książka troszkę zmienia świat, bo tutaj pokazuje, że to nasze środowisko, to w jakim się wychowaliśmy, wykształtowaliśmy i w jakim w tej chwili jesteśmy, ono wpływa na naszą fizjologię i tak naprawdę nasze zdrowie w znacznym stopniu zależy od tego, gdzie jesteśmy. Później mówi o myśleniu, bo tak, no ja sobie bardzo cenię to, że ja się nauczyłem akurat tego, żeby z tymi myślami nie przesadzać, innymi słowy, żeby myśleć mniej. Natomiast jakie to ma znaczenie, jak to zrobić, to jest też taka tutaj dla Was podpowiedź. I jeden z najważniejszych rozdziałów w tej książce to jest o oddechu. Bo to ciągle nam się wydaje, że oddech to jest takie coś, co jogin przychodzi i wzdycha. Ja pamiętam, że jak ja otworzyłem Akademię Oddechu, to się wykłócałem z poszczególnymi, z wieloma grafikami, po to, żeby zrobić normalny oddech, albo po prostu nos, albo płuca, ale bez tych wzdychań. Przecież zobaczcie, my oddychamy cały czas. Ja do was mówię, oddycham, wy mnie słuchacie, wy też oddychacie i nikt z nas nie wzdycha nie wiadomo jak. Chodzi o takie normalne rzeczy, w jaki sposób ten oddech ma się kształtować i jak on wpływa. I tutaj zobaczycie, że ten oddech jest kluczowy, bo ten oddech kształtuje pH naszego organizmu, ale tak naprawdę od oddechu zależą problemy takie jak astma, alergie, wahania ciśnienia, niska odporność, podatność na infekcje, bóle kręgosłupa, refluks, zaparcie, otyłość, bezsenność, chrapanie, nocne pocenie się, podatność na stres, brak energii, kłopoty z zaśnięciem wieczorem i brak energii rano, problemy z zatokami, katar, kaszel, zadyszka, ziewanie, nie dające się powstrzymać wzdychanie, impotencja, brak popędu itp. może mieć podłoże w nieprawidłowym oddychaniu. Ja to szczegółowo wyjaśniam w znacznym stopniu, na czym to tak naprawdę to oddychanie polega, na czym polega efekt Bohra, o co chodzi, że to sposób oddychania kształtuje pH krwi, jaka jest rola w tym wszystkim dwutlenku węgla, a jest to cały czas pomijane. Teraz znany dziennikarz dopiero co miał udar, dlaczego wielu, wiele osób, kiedy szybko oddycha, traci przytomność. To wszystko znajdziecie w książce, jak również o tym, że na przykład według profesora Tombaka prawidłowe oddychanie może nam wydłużyć życie do 40 lat, podczas gdy oddychanie tylko o 20 lat. Także warto o tym poczytać, również o roli przepony, o limfie. Słuchajcie, to ja tak kolejne dwa rozdziały, czyli rozdział 15, przepraszam, krok 15, 16, to są takie rozdziały, które mają przygotować do tego, o czym często mówimy, czyli dieta. Natomiast ja zwracam nie tyle uwagę na dietę, co na poczucie głodu. Coś takiego jest, w jaki sposób to się wytwarza. I w kroku 16, no to jest duży, bardzo duży rozdział na temat tego, jak jeść. No właśnie, nie tyle co, ale jak. Tutaj też dużo jest na temat głodówek, na temat współczesnych badań, na temat autofagii. No i to jest ogromny, ogromny rozdział. Tutaj no, dużo, dużo na ten temat się dowiecie. Rozdział 17, słuchajcie, to jest o ruchu. Ruch, a nie ćwiczenia i to też warto to sobie wszystko porozdzielać. Ruch, a nie ćwiczenia. Jak Co zrobić, żeby nie wydawać masy pieniędzy, natomiast uzyskać efekt w postaci zdrowia. W postaci zdrowia, ale też i wyglądu, i figury, bo nie oszukujmy się, jeżeli ja dobrze wyglądam, mam dobrą ocenę samego siebie, to się od razu lepiej czuję, prawda? Więc to też tutaj będzie. No właśnie. Sen. To jest jedna z tych rzeczy, które kompletnie pomijamy. Tak naprawdę, jeżeli patrzymy na swoje zdrowie, na to, co robimy, jak robimy, to bardzo często jest tak, że o oddechu myślimy, przepraszam, że o śnie myślimy najmniej, zarywamy te noce. Okazuje się, że tak naprawdę możemy, takie przynajmniej są, nie tyle aktywne życie, co dobry sen zapewnia dobre zdrowie. To takie są rzeczy. Tu też szczegółowo wyjaśniam też powinowactwo pomiędzy snem albo brakiem snu, a poszczególnymi chorobami. Też również o tym, że kwestia snu a alkohol, sen, natomiast też jak brak snu wpływa na to, że ludzie stają się nieuczciwi. To jest w ogóle fenomen tak naprawdę. To wszystko jest oparte na badaniach, jak również sposoby na dobry sen. Rozdział 19. Wracamy wtedy jeszcze do tabletek, do suplementów, do tego, czym jest lek. Kwestia wyjaśnienia lek jako specyfik, a lek jako nadzieja z tym lekiem związana. Kwestia kosmetyki, kwestia również naszego rodaka Maksymiliana Faktorowicza, pochodzącego ze Zduńskiej Woli, czyli w sumie niedaleko tutaj ode mnie, który stworzył wielką firmę Max Factor. No ale to jest taki też powód takich rozważań na temat wyglądu, w jaki sposób ten wygląd uzyskać, nie wydając majątku, i też dobre poczucie i dobre samopoczucie. To mamy to. Krok 20. Wracamy znów do mózgu, po to, żeby zrozumieć, że jesteśmy tacy, jaką jest nasza własna odpowiedź o nas samych, dla nas samych, ale też w 21 rozdziale uporządkujemy sobie kwestię samoregulacji. Bardzo ważne jest to, żeby to wiedzieć, żeby to rozumieć, na czym ta samoregulacja polega. Są jeszcze takie dwa dodatki, bardzo ważne dodatki.
Jak żyć z chorobą i węch. W związku z tym, że węch dla mnie, aby nie tylko dla mnie, nerw węchowy jest pierwszym nerwem, ma numer 1, jest pierwszy nerw czaszkowy. To nie jest przypadek, więc zostawimy go na koniec po to, żeby na dłużej się zachował w pamięci. Proszę Państwa, a to wszystko ma bibliografię złożoną, raz, dwa, trzy, to jest sama bibliografia plus przypis jeszcze. Także jeżeli ktoś zechce szukać dalej w źródłach, no to sporo sobie tego znajdzie. Proszę Państwa, ja tam nie wiem, ale od kilku lat nie choruję, jest ze mną wszystko ok. No i cóż, mi ta książka się spodobała, tak? Ja tę książkę czytałem spory czas po napisaniu, po zredagowaniu, więc to jest taki tekst troszkę inny niż ten, który wyszedł ode mnie. Uważam, że książka powinna być tak naprawdę zupełnie, mówię teraz zupełnie serio, w każdym jednym domu, bo ona zmienia świat. Ona zmienia świat dlatego, że tak nie mamy czasu na to, żeby wiedzieć, jakie są odkrycia naukowe, kiedy, kwestie tych choćby nagród Nobla z poszczególnych lat, kwestia tego, że w każdym jednym roku odkrywamy kolejny organ. To wszystko jest tutaj, a przede wszystkim to jest najważniejsze, jak krok po kroku zatroszczyć się o siebie samego. Co dalej? No dalej będzie tak, że będą te live'y, będzie też Akademia Oddechu, będą też ćwiczenia na drugą połowę życia. To wszystko się rozpocznie już po niedzieli, tak więc ja Was zapraszam. Dla tych, którzy przeczytali książkę, będą te takie dodatkowe jeszcze atrakcje w postaci tych dodatkowych ćwiczeń. Po to, że jak już zaczniecie o siebie dbać, to żeby to robić już kompleksowo, krok po kroku. Także tworzymy teraz i taką grupę, i taką grupę, no i też taką własną społeczność. Jakieś pytania? To tyle ode mnie dzisiaj było, bo to miało być krótko. Jeśli nie, to dzięki bardzo, zapraszam w takim razie na kolejny live, on będzie już niebawem, a póki co wszystkiego dobrego.